Pago, misję masz, kurwa, ryzykowna w chuj. Chodź Izak z nami, yy, Pevor, spo- spotuj mi da.
Mhm.
Chowasz się na worku. Ogólnie.
O kurde.
Mam kontakt łapać na aucie, czy do już jak będą krosować?
Yy, nie, ty masz być cały czas chowany na worku, kurwa, no. Cały czas do końca. Piotrek, stój z fleszem po prostu i mi dasz jakby to nade mnie tu.
Ja też spotuję jak coś.
Dwóch, dwóch, dwóch. Ja rozlany.
Bomba.
Nas.
Ej, sprawdź Pago banan.
Do boilera, do boilera.
U nas, u nas.
Do boilera.
Nic nie ma, Bartosz.
Nie ma banana, idę do was. Ale nie skracaj
Może być
To nie widzę.
dalej, Pago.
długa, może być długa, uważaj. Ja apsy wyjście
Na pewno apsy blisko.
Pago,
trzymam.
Długie nie widzę.
nie skracaj dalej, bo oni patrzą, mówię ci, nie skracaj, kurwa,
Trzymam apsy wyjście.
No, po, jak powiedziałeś, to byłem już na wykroku.
dalej! No nie, ja widziałem, gdzie byłeś.
Ja mam flasha w basen.
Jeden pod B.
Apsy.
Apsy, apsy.
Tylko jeden.
Ra a, a.
Piach, piach, piach masz, piach, piach.
Nie no nie chce mi się kurwa, na apsy wyskoczył.
Bez już.
Ja idę.
Mam jeden.
Miałeś się kurwa przyłożyć!
No.
<laughs> Ja pierdolę, ale Marcin, kurwa, nie
Mit jeszcze.
Ale ty mi mówisz nie skracaj, jak ja jestem przy schodach.
poznaję cię. Ale ja widziałem, gdzie byłeś, byłeś na drewnie już.
Zróbcie klipa i sobie zobacz.
Na drewnie byłeś, kurwa, widziałem to.
Dobrze, w końcu coś się dzieje.
Jak powiedziałem, nie skracaj dalej. Klipa, widzowie, zróbcie uwago.
To ja nic takiego nie słyszałem, żebyś mówił wcześniej.
Tak, teraz nie słyszałem, <laughs> kurwa. A to jak nie słyszałeś, ja kurwa, mówię, że...
No ja słyszałem, jak mówiłeś, jak byłem przy schodach już. I chłop mi wyjebał ze schodów.
No, może po prostu do głowy ci doszło tak późno.
Ale po co, w ogóle po co skracasz?
Czy wcześniej mówiłeś?
Zacznijmy od tego.
No bo Bartosz mnie wysłał, żebym skracał, zajął banan.
Zajął banan.
Żebyś zajął banan, kurwa, nie skracał na schody do niej.
Dobra, nic się nie stało, panowie, dobra. Kurwa. Mati, masz jakiegoś pistola, czy nie?
Gramy, gramy.
Masz digielka, dwa fleszeki ci kupię.
Digla mam.
Powiedz, powiedz,
Chodzę w apsy.
Chodź, chodź, apsy, Paweł, no.
kiedy chcesz flesza.
Trzymaj.
Dawaj.
A, chcemy, krócimy?
Leci.
Krócimy.
Dziękuję, dziękuję.
Dwóch przestrzał.
Jebiesz mu?
Chowaj się, jeszcze raz tam. Odejdź, odejdź.
Jest dół, dół, dół jeden.
Twoje jebana balkon.
Dawaj, dawaj.
Daję. Dwóch apsy jeszcze.
Pod igle ja odpuszczam go.
Ja muszę tą rozdziałkę zmienić.
Chodź, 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 zabijemy go.
Cicho, cicho, cicho bądź, bo nic nie słyszę.
Ja rotuję, Bartek.
Kurwa, patrzy.
Cicho, cicho, cicho.
Zbejtowałem ci.
Ja no.
Biegają z tymi makami. Co się z tą grą podziało?
Otwieraj skrzynię na C S G O Skins. Z kodem MAESTRO otrzymasz darmowe dwa pięćdziesiąt oraz plus dziesięć procent do depozytu. Strona posiada codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić kosę. Na C S G O Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć epickie skiny. Dodatkowo funkcja Exchanger pozwoli Ci wymienić przedmioty na skiny, które Cię interesują. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
No, ale możemy dostać na razie.
Hobusta, hobusta, Bartosz.
A, dam ci, dam ci.
Mogę flashować banan.
Tu. Skakuj.
Ja dosmokuję jak coś.
Dawaj, no. Apsy jeden.
Drzewko mi latarnia zasłoniła.
Boiler spalił. No, my potrzebujemy już jednego grajka.
Mogę wam spolić drzewko.
Bardzo długo tam jesteście w trzech.
Ale...
Musisz apsyk złapać ktoś, Pago.
Dobra, dobra.
Ja i tak cofam teraz.
Dobra, lecę wam.
Teraz dopiero zajmują.
Smok, smoka nie masz.
Stój, Paweł, tak.
Blisko.
Odciął. Ale chujowy, będziesz widział, będziesz widział, będziesz widział.
Kurwa, mam nadzieję, że nie słyszeli.
A, boiler jest. Wystraszyli. Dwóch leży.
Ładnie.
Jeszcze jeden leży.
No jest banan, banan też, też na bananie był.
Był jeden, był.
Ja odpuszczam cię.
Flashuję mi da, Paweł.
Ja na głośno cofam.
Możesz cofnąć na głośno.
Nie widziałem.
Apsy leży. Jest tam broni?
Banana.
Pawor?
Jest, jest, na midu.
No kurwa, jebany kutasiarz. Konia wali za drewnem.
Mam bombę.
Rzuciłem ci, rzuciłem ci w boilerze.
Ej, ja idę się odlać, więc nie wiem, czy zdążę, jak coś to pauza.
Czego?
Chodź, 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 chodź.
Ja słucham C T.
Może. Nie?
Kto?
No ty.
Kto? Gdzie?
No ty.
Co się zrobić?
Idę worki.
Paluję mi do głęboko.
Jest C T, C T smoke od razu.
A B, B, dużo, dużo. Ja.
Za smoła mi cofa.
Dobrze, Mateusz.
Jeszcze dwóch.
Paka tam. Mogę flashować.
Podchodzą.
Bartosz!
Jeden head, co to było?
Nie. Co to za dupy są?
Widziałeś?
To są tak zwane dupszoty, kurwa, w Source'a. No skillowcy takie strzelali w Source'ie.
Ej, ale to nie było normalne. Ja nawet tego pierwszego gościa nie widziałem, kurwa.
Pomachałeś celownikiem, jakbyś się odganiał od, od gówna jakieś muchy i zajebałeś dwóch.
No dobra.
Y, tak, nejdy i cofam B S.
Dajemy, Nejda? Kurwa, tu ściany są jakieś...
Flash mid.
Dali dwa zawory.
Podejdź, podejdź, proszę tam.
Zapalę te apsy tam. Cofam.
Dajesz?
Zasmokuję mi to. Rotuję.
Skurwy syny dwa były. Yy, murek był drugi.
Spokojnie, spokojnie, nie musisz. Możesz przyjść do mnie i mi dać granaty.
Obiłem go trochę.
U nas też chyba coś.
Granaty B.
Jeszcze jeden. Dwóch.
Taka.
Paka.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Rotuję już.
Boże, jestem gównem. Ja pierdolę, jeden ma zero, totalny.
Default i trójki.
Ładnie, bomba leży.
Leży paka.
Nice. Znajduję B S.
Dawaj.
Trzy trójce. Nice.
Ładnie.
Nice.
Dobra, Pago, walczymy do końca, do upierdolu teraz.
Ale wpierdalamy się?
Chodź, Piotrek, z nami. Tak.
Co? Jadą, jadą!
Flashuję wam. Jadą.
Banan, banan, banan.
To już rozdał.
Flashuję mam ciebie.
Człowiek.
Nice.
Uuu,
Ładnie.
O.
Ten stary skurwysyn, kurwa, z Elbląga, zoba.
No ale to na farcie, stary, to na farcie jak chuj.
Ejsik. Na eko, na eko.
Ej, Bartosz!
No halwaj, ale, ale do Pokebola cię kurwa złapali.
Bartosz!
Ładnie.
Zajebali mnie w pizdę, bo oni nie trafili najdami, oni dali przed worek, a ja myślałem, że lecą za worek i się schowałem przed workiem, nie?
Kurwa.
A oni najdami nie trafili. Daj broni, Bartosz.
Jarał się, jarał się.
Smoke tylko na wejście, Pevor.
Oni dali smoka w ogóle jakiegoś.
Flash.
Flashuję banan.
Nie fleszy, bo to smoke.
Weź tego smoła,
Domek jeden.
Ej,
kurwa.
To daję, najdę zaworki.
Piotrek, rozwalam, rozwalam i pikujecie?
No mógł, mógł.
Mhm. No to
Jeden w domku.
Piotrek, podejdź. Pod, podejdź, Piotrek, rozwalam,
ja, ja z flashem.
Palę boiler.
nejda. Ale za workiem jest.
Wybieg leży.
Czekaj.
Jeszcze jeden jest domek. We need, we need help na A.
Daj, daj Piotrek flesza, daj.
Starałem kaparek chodzi, kurwa, nawet nie puszczałem strzału.
No ładnie. No bo kurwa, bez gówno o wiele lepiej.
Boiler leży.
Z kim wy się strzelacie?
Proszę mi da.
Ze smokiem. Bartosz robi zaporowy, nie?
Ja już nie patrzę.
Patrz jaka kurwa na respie. Do domku pobiegł jakby. W domek wszedł chyba.
Oj, sorry.
Spaka. Cześć, Bolo.
Paka, paka,
Cały
Paweł go ma.
leopard.
czas jestem na schodach.
Masz go tu, Paweł. Ale ja ci powiedziałem.
Dobrze.
Tak, tak, dobre info, Mati.
Ale tu jest wnętrze sobie ładne w tym budynku, kurwa, w ogóle. Trzeba...
Chciałbyś tam mieszkać?
Chciałbym w chuj tam, no. Pomyśl sobie, Paweł, że tu mamy taką melinę, kurwa, w Italii. Paweł, przygotuj się, będę siał.
Dawaj, dawaj.
Przybejtowane, kurwa, perfekcyjnie, nie?
Drugi koleżka podbiegł do strzała.
A czekają we dwóch.
No. Masz Paweł palić zaraz. Będę po smoku eksport robił.
Będzie schodził, to spa spalę.
Coś rzucili se chyba.
U mnie nic nie ma na bananie.
Wyszedł, wyszedł, wyszedł! Domek jeszcze boiler.
Ładnie.
Ale przesiane.
Kurwa. Sama asysta.
No dawaj, Paweł, krócimy.
Idź z nimi na
Smok no masz na respie tam jest.
Ale ten smoke, zanim wybuchnie, to musicie poczekać, no.
agresja ma być tam. No to poczekaj.
Drugi coś.
No dobra, spokojnie no.
Trzymam ci drugi, trzymam ci drugi.
Flashuję second mid.
A wupa na bananie była?
Drugi leży.
Leży mid.
A wupka na bananie.
Schody jeszcze.
Leży.
No i rampa ostatni był.
Ale schody.
On jest tam w pizzerii siedzi! Nad, nad
Gdzie?
Pizzeria, gdzie jest pizzeria?
balkonem, nad balkonem.
Co, gdzie jest pizzeria właśnie?
No tam było napisane, tam jak z balkon taki, to jest pizzeria.
Nie, Mati, raz się słyszę głośniej, raz ciszej. Co ty masz z tym mikrofonem znowu, no?
Bartek.
A jest pizzeria rzeczywiście.
Jest pizzeria, nie?
No jest.
No tylko tyle zobaczyłem przed śmiercią.
A, pizzeria.
Pevor, chcesz A W P?
Wcale się powróci złapie balkon.
Flash mid poszedł.
Ja umiem Izakowego flesza, Bartosz, na znak.
Palę mida.
No to powiem ci, to mi dasz.
Mid wyszedł, wyszedł mid dużo, dużo. Palą się.
I do nich.
Do długiej dwóch.
Dałem ci flesza.
Siej, siej.
Jeszcze jeden. Ale przesiani.
Do długiej mogli pójść.
Uważaj, bo do długiej poszli, Pago. Uważaj.
Długa, długa jest, długa jest, no. Gali nie widzę.
Długa.
Długa, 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 długa.
Biblię odcięli, ale to mnie nie przestraszy.
Dobrze. Nie widzę długiej. Do C T mogli wejść.
Mogli do C D wejść, no.
Mogli, mogli, no.
No dobrze, no ja banan skróciłem. Jestem na piątym.
Ostatnim C T.
No jest, C T ostatni. Co za kurwa głupia.
Na B pobieg?
Nie wiem, co robi.
Nie, raczej nie, ciszę dał.
Ja już nie wiem.
Nie wiadomo.
Był.
O kurwa.
O kurwa.
O kurwa.
Nie wierzę.
Biblia uciekł.
Obok, Biblia.
Paka będzie A.
O kurwa.
<laughs> Kurwa, co no?
Nie, nie, kurwa, serio?
Musiał być balkon po prostu.
Stary cię porobił, ty.
No nie da się na debili wygrać, sorry.
Ja pierdolę, jak cię zrobił, chłopie, nie?
Ej, ej, ale, ale kurwa, stary, kto by tak zagrał, kurwa?
Jak młodego, kurwa. Jak młodego, kurwa, cię zrobił.
On był na balkonie i musiał zostać.
Ale, o kurwa, na balkonie był, stary.
Jakby W H miał.
I kto by tak zagrał? No nikt, kurwa.
Nie wiem, no dziwnie zagrał, dziwnie zagrał się w C T jakoś bokiem stał, nie wiem.
Dziwnie, no.
Dej mi starej. Przyjmują banan, wycofuję.
No idzie środka.
Podbiega pod B dwa.
Pod B raczej.
Ja na łoku do B.
To wracaj sobie.
Pod B, pod B raczej.
Bartosz, mam na, mam na kurwę.
Wraca B, wraca B.
Jedź tam. B, jadą.
Ja za nimi już.
No może Mati, kurwa, więcej, mordo.
Ja flashuję B S.
Leży jeden, bez jeszcze.
Flashowałem B S, uważaj.
Jest bez gdzieś, trójki.
Pakę mam.
Nie ma czasu.
Gdzie on siedzi?
Ale trójka.
Nie ma trójki? Ciemnia?
Piszę.
Nie ma, gdzie on jest?
Mati, ty przed przerwą to byś zabił tam trzy osoby, nie? Wszystkie.
A co poszło nie tak?
Jakiś lurk?
No trochę tak kierą zajebałeś, nie? Jakby nie patrzeć.
Ja flashuję drugi od razu.
Wrotki, pa, jeszcze jeden. Drugi, jeden, rampa, jeden, drugi.
Mati, rozwalam smoka, rozwalam, chodź, wychylamy.
Jeszcze drugi był. Ledwo zabiłem.
Jeden schody.
W sumie całego mida.
Widziałeś?
Nice.
Kurwa, Bartosz!
Spokojnie, Mati, kurwa.
Się przestraszyłem, że zginiesz.
Ej, dobra, ja z Piotrkiem, Piotrek, kupmy sobie smoki, ja i ty, dwa zestawy, a wyjdźcie domkiem, na, mostem yy, po czasie.
Raczej przejebaliśmy ten mecz ogólnie po tym, co on powiedział, że łatwy.
Dobra.
Próbujemy, kurwa, sobie, Piotrek, yy, zająć. Rzucisz smoka do C T, ja rzucę szpulę.
To w dwójkę idziemy?
Mhm.
Trójkę. I jadą?
Dojazd mida, uwaga.
Nie, nie jadą. Chyba że skrócili na łoku, no. Ale mam nadzieję, że nie.
Paweł, pakie kurde.
Ale czekałem.
Widzisz?
Leci, leci, pa, jak przyleciał.
Pa, pa tu.
Widziałem taki wczoraj w filmie.
Nie ma.
Tu też jest.
Schodzę.
Ładną ta mapa, no.
Pysiak, dziękuję, osiemnaście. Witam, witam.
Ej, prawo może być blisko, Piotrek.
Jak tam, panowie?
Ja znajduję.
Raczej jest, raczej jest. Ej, trzech bana raczej jest. Ej, Piotrek, proszę do lewej.
No my
Murek może być.
No.
podchodzimy sobie już.
Ja blisko na wejściu.
Wchodźcie, jeszcze dwóch.
Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch to jest.
Dobra, dobra.
Jak?
I też, też, nice.
Leży, leży. Jeszcze, jeszcze, jeszcze!
Mati, jedziesz.
Dobrze.
Wahadło, dobrze.
Na wahadło było w chuj, nie?
Kładziesz?
A no, muszę wejść bez. Pakę muszę zrobić.
Taka w B S-ie.
Ja smoka nie mam jak rzucić.
Dwóch!
Ja na smoku idę.
Cmentarz.
Nice.
Nice.
Już myślałem, że jeszcze nie wejdzie, kurwa, albo by wstał, się wszystko spierdoliło, od razu czarny scenariusz do chuja, nie?
<laughs>
Tak, tak, ja też.
Mogę stanąć flashem wam, jak chcecie.
Flashuj, flashuj możesz od razu. Insta.
Co? Ja od razu flashować?
Down na shorcie.
Jadą środek. Pomocy. Kurwa!
Spokojnie, spokojnie.
Mid jeszcze.
Spokojnie.
Scout.
Spokojnie.
Ej, łatwy mecz jednak. Tego już nie
Łatwy, łatwy. Mówiłem.
No gramy na boty, gramy na boty, no to
przejebiemy, tego już nie przejebiemy. Jak boty, kurwa, stary.
Nie da się tego przejebać już.
Sam jesteś bot.
<laughs>
<laughs> Nie no, Hyper, ty nie znasz kurwa bingo, ty nie znasz kurwa bingo Emeritos.
Do Pawła, Hyper, takie rzeczy. Cześć, Nixonek. Saju za każdym razem, jak tak powiedział Weseli, to przypierdalaliśmy mecz.
Gramy na boty.
Jak przed meczem powiedział, że gramy na boty.
Oni są teamem, my nie.
Oni są teamem, nie? Gramy na boty. Tego już się nie, tego już się nie da przegrać.
No. Gramy Inferno.
Oni trenowali, a my nie.
Nie nasza mapa.
Staję wam z flashem na banan wjechali.
Kurwa, gdyby nie ta runda.
Tero mamy mocniejsze.
Dali smoka głębokiego. Schowaj się, Hyper.
Flashuj.
Robię flash jak coś. Flashuję.
Masz drugiego?
Co? W jednym hicie zginąłem z Digla.
Nie. Flash mid.
Idę do was.
To ja zawsze wyszedłem.
Mi, o, short jest, o Jezus. Short i long byli.
Zabierz go?
Nie. Daszek.
Chuj, jeszcze mi heada wyjebał, no. A pierdolę, no musiał mi heada wyjebać. Ej, panowie, bo jest rozluźnienie, kurwa, do chuja, nie?
Ale jajca te.
Spokojnie ten banan przejmie, przejmiemy.
Spokojnie.
Idź jedna osoba na drugi środek, niech sobie ten domek tam niech patrzy.
Pójdę, pójdę.
Ja wam mogę stanąć flashem bardzo znowu.
Mm, Saju, w sumie też możesz iść z nim, ale wrócisz do nas, nie? Drugi środek, bo mam skracać.
Bartek, palę się! Bartek!
Daj flesza.
Mogę flashować? Flashuję.
Dwóch mid.
Boom.
Jest, jest, ty blisko.
Smoka mid dali.
Pago.
Mogę dać za mur.
Daj.
Dać za mur? Flashuję, odwróćcie się do prawej.
Tak.
Boom.
Kurwa.
Mam apsy.
To wy...
Jeden w piachu jest.
Ja się zapomniałem wrócić, dawno
Dobra, ja zostawiam Pevora
Na
nie rzucałeś tego
i wracam do was.
łoku idziemy.
flesza.
A nie masz, Paweł, nie.
A Bartosz nie znał chyba mocy tego magika.
Już nic, już nic.
Dobra, zostawmy go na razie.
Jezu, jak się przestraszyłem.
I tu jest cisza totalna, nie?
Co, co chcemy robić?
Ja w smoka wlazłem na długo.
Wejdziemy B sobie. Dobra, my mamy smoka na B. Wejdziemy sobie B.
Pizdo ten mecz, kurwa.
Długa jest defensywnie.
Ja dam C T.
Kurwa!
Z łapy, z łapy dasz.
Trafił mnie, się przestraszyłem.
Chujowo, no strzelasz, stary. No.
No bo on trafił mnie przez smoka i się zlękłem.
No nie wejdziemy na razie.
Kolejne.
Jest przejebane, tyle wam powiem, ale...
Możemy jeszcze tego, wymyślić coś.
Spalę trójki i dam respalę C T.
No dobra, jest przejebane.
No gość długi bieg do B ogólnie.
Ale już drugą rundę wejdziemy, jeśli to przejebiemy. Bo już będziemy kontakty grali.
Ready?
Palaka.
Jedynka, dawaj. On wychyla, nie? On cię nie chowa, on wychyla.
Kula! Kula jedynka!
Jedynka leży.
Szpula jeszcze został.
Kula.
Pula, pula.
Kładź bombę, żeby hajs był.
Plantuję.
C T.
Dajcie we dwóch szpule.
Ja idę.
Musicie coś zrobić, musicie podejść. Zabić, zabijcie go.
Nie, nie wiem, czy nie czekaj. Chodź, szeroko, szeroko.
Ole wiatr!
Ostatni.
Jeden na jeden.
Szeroko. Tak jest!
Dobrze, Mateusz.
No i pięknie, Mateusz.
Właśnie o to chodzi, mówiłem ci, kurwa
Super.
Kurwa, ja nawet...
Mati, że nie możesz się jebać takimi, nie? Typy cię klaunem nazywają, jesteś nim, ale zajebiście, no.
Tak jest, tak jest.
O to chodzi, Mat.
Brawo.
Dobrze, że Izak jaja miał i wychylił tam.
Dziękuję.
Środek jeden do prawej.
C T cofnął. Smołka dał.
Daj mi boosta tu, Pevor, chodź, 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 daj mi boosta.
Zblokowałem shorta.
Gdzie jesteś?
Jeden na longu widziałem.
On mnie widzi. Ja go kurwa nie widzę!
Kałacha za kowinianką jest.
To chuja!
Oni mają, cicho, mają mało hajsu.
Mogę dać ci flash na mid w razie czego. Byś chciał piknąć Bella czy coś.
Jest tu broń, Pevor?
Mak. Ja tu nic nie widzę.
Powinniśmy tego mida wyjść, wiesz?
Ja próbuję może kontaktu szukać tu teraz.
No, a, dobra, dobra.
Jak znajdziesz, to ja wychodzę mid.
Wejdź sobie tam.
Smołka wejdę w ogóle.
Tak, bo może typ jest na buście.
Tu nie ma nic tu.
Kurwa, co się dzieje?
Ja dam lurk smoka na długo, Saju.
Ej.
Widział mnie trójki, widział mnie trójki.
Dawaj.
Dobra, dobra, ej, wejdźcie B, idźcie pod B. Możesz mi na szpuli gościa albo jedynka gdzieś.
Daję ci lurk smoka i wracam. Mogę dać jeszcze flash na mid zaraz.
Trzyma. Trójki szpula.
Poczekaj, Saju, ja dam ci flash na mid.
Kurwa, jaki timing.
Daj.
Dobra. Uwaga.
Na shorta?
Leci teraz. Do shorta leci.
Nula i trójka.
Boom.
Trzech B.
Dwóch jest, trzech jest!
Trzech.
Wracali już, nie wiem. Ja już wracam, ale to jest, jest gnój.
No, próbuj, próbuj.
Cześć Mati.
Ale to musisz ze mną.
Od longa nie masz.
Daszek możesz mieć albo domek gdzieś.
Chodź.
To oni w pięciu banan, kurwa?
Chodź. Domek.
Domek.
Tomek.
Kurwa no.
Nice try. Mati, yy, wierzę w ciebie i biegnij midem po prostu.
Nie.
I wciśnij od połowy łoka i pikuj, kurwa, albo shorta, albo longa po prostu.
Jakieś włosy zeżarłem. Człowieku.
Rzuć se flesza z lewego, normalnie jak tak biegniesz, rzuć flesza z lewego i se przeskocz.
Mhm.
Możesz poczekać w sumie na nejda. Daj flesza na mid i poczekaj na nejda, bo mogą dać.
Dali. Palaka.
Czekajcie na razie.
Spalili.
Smołka dał.
Daję smoka lurk na lewo. Lewo.
Chodź.
Mida spalił z długiej.
Dajcie Matiemu pierwszemu grać.
Podchodzę.
Z długiej spalił i może być pod dachem jeszcze.
Musisz, wiesz, tak na W. Nie, tak na E znaczy, no, albo na, na A albo D.
Mhm. Smok tu jest lewo.
Tak, napikaj shorta, ja długo ci trzymam.
Lewo, lewo, lewo.
Schował za smokiem.
Jeszcze jeden. Ja zajmuję lo, lo, lord.
Kurwa, przeładował.
Rort jest.
Leży.
Nie widzę tu nigdzie.
Nice.
Ob obieg robimy.
B S może być jeszcze, uwaga.
Piachu.
Krzyż.
Przecież, kurwa. Nice.
Co on robi?
Dwa, dwa.
Nie, no przecież takiej osoby nie da się zabić, stary.
Palaka dali, zapić.
Nie.
Biblia, Piotrek.
Palili mnie.
Ekstra. Kłaść tą bombę. Drugi, drugi też jest. Ładnie, Piotrek, kurwa, ale po to cię mamy, star playerze.
Super. Ładny meczyk.
Widzisz, Izak, bo to jest tak jak w takim grze R P G, że skille wykorzystujesz na granat albo na aima.
Tak, ja tam... Ja tylko biegałem, wyrzucałem flesze, smoki, kurde, nic nie, żadnych dueli w ogóle przecież.
Wszystko poszło w, teraz w strzelanie w tej rundzie.
No teraz jak już wszyscy żeście poginęli, to mogłem się wykazać chociaż,
Beatrice.
Ale czekałeś.
no. Nikt mnie nie blokował już.
Czekałeś na taką rundę, no.
Dokładnie.
Czekałeś na taką rundę po prostu.
Dobra, napierdalamy dalej, no.
Ale Palak, Izak.